Świat, jaki znaliśmy, przestał istnieć. Nikt w to nie wierzył, a jednak stało się. Oto rzeczywistość, w której przyszło nam żyć i egzystować. To nie jest przyjemne miejsce. Nazywasz się Cal Phoenix i musisz stawić czoła przygodom w Teksasie. W grach książkowych Wojownik Autostrady to ty kierujesz losem głównego bohatera, a przeżyć w tym postapokaliptycznym świecie wcale nie jest łatwo. Tylko od ciebie zależy, jak zakończy się jego historia.
Cześć.
Cześć.
Dziś zabierzemy Was w postapokaliptyczną podróż po Teksasie. <laughs> Zrecenzujemy książki, którym bohaterem jesteście Wy, ponieważ to właśnie Wy decydujecie o losie głównego bohatera.
Tak. Oto dwie części Wojownika Autostrady od wydawnictwa Nowa Baśń. Oczywiście dziękujemy za podesłanie nam tych egzemplarzy do recenzji.
Mhm.
No i teraz może Wam powiemy tytuły zarówno pierwszej i drugiej części.
Mhm.
Autorem jest Joe Dever i pierwsza część to jest Piekło na autostradzie.
Dever. Mhm. A druga przejście przez góry masakry.
Tak. Zanim jednak przejdziemy do ciekawostek, zachęcamy Was już z góry do polajkowania tego materiału oraz zasubskrybowania naszego kanału. Będziecie wtedy na bieżąco z wszystkimi naszymi materiałami. No tak, a nas to motywuje do dalszej pracy.
A nas to motywuje.
No okej, no to to tyle. Przejdźmy zatem do ciekawostek. Ciekawostki. Pierwsza ciekawostka będzie dotyczyć filmu Mad Max z Melem Gibsonem z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego.
Mhm.
Będzie to bardziej taka ciekawostka dla młodszych pokoleń, bo my już wiemy, ile ten film ma lat, ale młodsze pokolenia mogą nie wiedzieć, że ten film już ma czterdzieści cztery lata.
Kiedy to minęło?
Tak, no jak z bicza strzelił.
Dokładnie, film kultowy dla nas, bardzo często do niego wracamy, a tu nagle tyle lat.
Tak.
<laughs> Okej, okay. Druga ciekawostka.
Jestem legendą. Na pewno kojarzycie film z Willem Smithem, tak, w roli głównej.
Tak. Na pewno większość kojarzy.
A wiecie, że powstał na podstawie książki. Jest to postapokaliptyczna, postapokaliptyczna powieść grozy amerykańskiego pisarza, sorry, trochę mi język plącze, Richarda Mathesona, wydana dokładnie w sierpniu pięćdziesiątego czwartego roku ubiegłego wieku. Tak, i to jest jedna z najważniejszych powieści o wampirach w, w dwudziestym wieku.
Mhm.
Książka była inspiracją dla takich filmów jak Ostatni Człowiek na Ziemi, Noc Żywych Trupów, Człowiek Omega, czy oczywiście Jestem Legendą, tylko ten film Jestem Legendą jest przeniesiony jakby na nasze współczesne czasy, ponieważ akcja tamtego w książce dzieje się w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku.
Tak.
Coś pięknego. <laughs> Okej, nagadałem się.
<clears throat> Tak, długa ciekawostka. Tak.
Przejdźmy do recenzji.
Przejdźmy teraz do naszych wrażeń. No to po pierwsze, co oczywiście <laughs> możemy powiedzieć na wstępie, to twarde okładki, co bardzo lubimy.
Tak, cenimy to w książkach.
Tak, twarde, porządne okładki, szybko się nie zniszczą.
Mhm.
No i co dalej? No, obie książki czyta się zapartym tchem, przynajmniej ja tak miałam.
<laughs> Tak.
Ty zapewne też, ale to pewnie dlatego, że my jesteśmy wielkimi fanami klimatu post-apo.
Właśnie, i ta recenzja, no, my jesteśmy zachwyceni tymi książkami. E, postapo fani, no, no to, to, to więcej powiedzieć, tak, <laughs> dokładnie.
Tak, no, no to jest coś dla nas, no, na, nasze klimaty.
E, historie zawarte w obu książkach i w pierwszej, i w drugiej części są naprawdę wciągające i dzieją się szybko.
Mhm.
W sensie, że akcja bardzo szybko się dzieje, tam nie ma takich jakby długich opisów, przestojów.
Tak.
Tu jest konkretnie, wszystko się dzieje.
Mhm, tak.
<clears throat> Właśnie, bo nie możemy wam zdradzić jako, jako takiej fabuły, prawda?
No nie, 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 nie będziemy zdradzać.
Bo chcemy, żebyście, tak, żebyście poznali te książki sami. <laughs>
Tak. Co dalej? Dołączona karta postaci tutaj powoduje, bo ta karta postaci jest dołączona tutaj osobno też, ale też macie ją w książce.
Mhm. Mhm. Karta akcji. Mhm.
Ta karta akcji, ona powoduje, że, ta, że te książki paragrafowe to się tak gra trochę jak w grę fabularną.
Tak, są do, dość dobrze rozbudowane te karty akcji.
Tak. Tak, tylko że no tutaj no, narratorem jest sam autor i tak, to macie tutaj osobno i zarówno jak w książce.
Może pokażemy. O. Mhm.
W książce też znajdziecie kalendarium katastrofy, też jest opisana krótka historia tego głównego bohatera, żeby właśnie tak no, dobrze Was tutaj z nią zapoznać nie możemy, ale jest i w pierwszej, i w drugiej części.
Mhm. Mhm. Dokładnie. W obu książkach znajdują się też mapy Teksasu.
O, właśnie.
W pierwszej części jest mapa centralnego Teksasu, w drugiej części zachodniego Teksasu. Przez co to jest fajne, ponieważ przez to można sobie jakby wyobrazić podróż, którą będziecie odbywać jako bohaterowie Dokładnie. <laughs> Znowu się zawiesiłem. Ja mam jakieś...
Znowu się zawiesiłeś.
<laughs>
I tutaj jeszcze z tyłu pokażę właśnie, jak to fajnie wygląda, że tutaj tą mapkę sobie możecie włożyć w taką tutaj folię, także to też się bardzo przydaje, nie zgubi się.
Mhm. Mhm. Tak. Co jeszcze?
Są też no przede wszystkim fajne klimatyczne ilustracje, o tak.
To możemy pokazać. Zresztą na pewno przewijały się zdjęcia.
Tak, a to też jest właśnie ważne w tego typu książkach, żeby były jakieś takie klimatyczne ilustracje.
Patrz, pan tasakiem bije.
O właśnie, <laughs> bo to też naprowadza czytelnika, wiesz, że może sobie właśnie wyobrazić, co się dzieje.
<laughs> Mhm. Mhm.
Ja tak przynajmniej mam, że jak czytam jakąś książkę, to ja już zaraz sobie tam w głowie <laughs> tworzę swoje własne obrazy, ale fajnie oczywiście, jak autor tutaj pokaże też swoje, no żeby wiadomo, żebyś wiedział, co on miał na myśli.
Mhm.
Jeszcze tutaj też pokażę taką fajną ilustrację.
Mhm.
To też, no są.
Podoba mi się, podoba mi się kreska. Taka mm, bardziej komiksowa.
Mhm.
Zauważyłaś?
O tak, no. To też, to też cieszę, że takie są.
Mhm.
O, tutaj też jest e, fajna, nawiązująca ilustracja.
O tak. <laughs> Dokładnie.
E, co dalej? Po drodze spotykacie oczywiście różnych ludzi, nie zawsze przyjaznych, wiadomo.
<laughs> Tak. Co, co mi się bardzo podoba, to to, że historia przedstawiona w obu książkach wydaje się być autentyczną. Co mam, co mam na myśli? Ma się takie wrażenie, że jeżeli nastąpiłaby katastrofa w, w tamtych obszarach, powiedzmy Teksasu, to wydarzenia zawarte w tych książkach mogłyby naprawdę zaistnieć.
Mhm.
A to jest duży plus pisarstwa, że pisze mm, autentycznie, że to rzeczywiście mogłoby się wydarzyć.
Mhm.
Nie ma jakichś tam zombie czy coś, które są, no, prawdopodobieństwo wystąpienia zombie w świecie jest, postapokaliptycznym jest bardzo małe, prawda? A tutaj rzeczywiście mm, jest to autentyczne, że naprawdę mogłoby tak się stać. Ci wszyscy ludzie, czy złoczyńcy, te całe walki o zasoby, prawda? Mhm.
Tak, no wiesz, nie tylko w Teksasie, ale generalnie w każdym kraju mogłoby tak się stać.
Mhm.
Na pewno by tak było, że pierwsze co to by była walka oczywiście o żywność, o wodę, o paliwo, o to między ludzie by sobą walczyli, no po prostu o przetrwanie i tak się by działo w każdym kraju, nie tylko w Teksasie.
Mhm. Mhm. Skoro mowa o przetrwaniu, w tej książce też chodzi o przetrwanie i oczywiście przetrwanie przygód, dążenie do pewnego celu i przez to możecie zginąć na wiele sposobów.
Tak.
<laughs>
<laughs> Tak, a to czy zginiecie, czy też nie, no to wiadomo, zależy wszystko od waszych wyborów.
Mhm. Tak, to jest książka, zawsze możecie wrócić do poprzedniego rozdziału i to jakoś sobie rozwiązać.
Mhm. Tak, a nawet jak, tak, nawet jak zginiecie, to wiadomo, można ją przeczytać jeszcze raz i wybrać inne ścieżki, inne drogi, zobaczyć, jak to by się potoczyło inaczej.
<laughs> Prawda? Dokładnie.
To chyba wszystko, co mamy do powiedzenia na temat obu książek, naszych wrażeń z przeczytania tych książek, zagrania w te gry paragrafowe, przeczytania książek, no przeczytanie książek, zagranie w grę.
Mhm. Tak, naszych wrażeń. No, przeczytanie, zagranie, tak, bo ty jednocześnie czytasz i grasz, dokonujesz wyborów, no.
<laughs> Tak. Przejdźmy zatem do wniosków. Musimy nadmienić znowu, <laughs> że jesteśmy wielkimi fanami postapo, więc dla nas y, była to czysta przyjemność y, zagrać, móc zagrać w Wojownika Autostrady.
Tak. Mhm. Tak, tak.
Obie książki paragrafowe. <laughs>
Tak, dla nas to była czysta przyjemność, a książki te czyta się naprawdę szybko i przyjemnie.
Mhm.
One są takie w sam raz do zapodania sobie wieczorkiem, jak już wrócicie z pracy, tak żeby się wyluzować, odpocząć, to to jest idealny moment.
Mhm. Dobrze jeszcze przy tym włączyć soundtrack z Mad Maxa.
O tak, tak, to wtedy będzie jeszcze lepiej się Wam grało.
Ok, polecamy y, obie gry książkowe, polecamy fanom postapokalipsy.
Mhm.
Wiadomo, dla nich to będzie gratka, ale nie tylko, ponieważ y, chcielibyśmy, żeby y, zainteresowali się tym tematem y, ludzie spoza strefy postapo, ponieważ mogą y, wejść w ten klimat.
Tak. Mhm. Tak, może ich wciągnąć.
Dokładnie, zaciekawić może, może nie mieli nigdy styczności z tym, prawda? Spróbujcie, bo naprawdę warto.
Tak, polecamy właśnie, może ktoś się wciągnie, który jeszcze, osoba, która jeszcze nigdy nie miała styczności z tym tematem.
Mhm.
Może się spodoba. Tak.
Może po obejrzeniu filmu chcę zagrać w grę książkową.
Tak, nie wiadomo, tak, <laughs> może być.
<laughs> Mad Max.
Także polecamy i zachęcamy do spróbowania
<laughs> Tak. Są to bardzo ciekawe pozycje na naszej półce i polecamy gorąco.
pozycji. Mhm. Wszystkim.
Dziękujemy, że byliście z nami do końca tej recenzji. Jest nam z tego powodu niezmiernie miło. Mamy nadzieję, że jest, jeszcze jesteście.
<laughs> Tak.
<laughs>
I przypominamy jeszcze raz, zachęcamy Was do polajkowania tego materiału, zasubskrybowania naszego kanału, będziecie na bieżąco. I tradycyjnie, jak zawsze, zapraszamy Was też na planszowo kropka p l, gdzie możecie sobie poczytać o innych grach, sprawdzić ceny, sprawdzić opinie innych osób, także polecamy.
Mhm. Promocje duże mają też.
Tak.
Zachęcamy. Co jeszcze? Playmaty.
Tak. Zachęcamy do odwiedzenia strony playmaty kropka p l, ponieważ tą matę, którą tutaj widzicie, mamy od nich i jak na razie bardzo dobrze się sprawdza.
Mhm. Rewelacyjnie, można powiedzieć.
Tak, także na pewno, na pewno coś znajdziecie i na wasze stoły.
<laughs> Zapowiedzmy kolejną recenzję.
Tak, no następną grę, którą dla Was recenzujemy, to na pewno będzie to gratka dla fanów sztuki.
Mhm, dokładnie. Będziemy w tej grze licytować i kolekcjonować obrazy i więcej nie powiemy.
No, jak zwykle i tak już powiedzieliśmy za dużo.
Dużo. Jak ktoś obserwuje nasze kanały, to pewnie domyśli się, o jaką grę chodzi.
Mhm. Tak, no my zawsze troszeczkę za dużo zdradza, zdradzamy, ale to już ci, co oglądają, to pewnie wiedzą.
<laughs> Dokładnie. Oglądajcie kanał Planszówki na Stół, żegnają Was.
Zuza, cześć.
I Dominik, cześć.